Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu na Minez i znowu sobie będziemy grać. I moi drodzy, odpalam grę i znowu jestem tutaj w takim stanie, czyli nic nie mam. I skumałem po jakimś czasie, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli wchodzimy do gry, to włącza nam się tekstur pack. Tekstur pack włącza nam się dość długo. No, niektórzy mają dobre telefony, niektórzy słabe. No i znaczy telefony, dobre komputery, niektórzy słabe. Ja nie mam jakiegoś mega dobrego i po prostu trochę mi się to odpala. No i patrzę, a tam ja wchodzę i widzę coś takiego. Po prostu jestem już zabity i tylko przez chwilę usłyszałem dźwięk zombie. Więc nie wiem, czemu mam tą maczetę, szczerze mówiąc. Szedłem i miałem już. Może to rzecz, którą się trzyma tutaj, się dostaje, nie wiem. No i jestem trochę zły, no ale no nic nie poradzimy. W ogóle gdzieś mnie tutaj zrespiło i nie wiem, gdzie ja jestem. Wydaje mi się, że to jest ten bombowiec, który widziałem wcześniej na mapie. Jak w filmach widzieliśmy to na mapie. Tak, to jest na pewno ten bombowiec. No nic, weźmiemy te rzeczy. Dobrze by było tu wejść. Nie do końca wiem jak. O ludzie, moi drodzy, <clears throat> ja muszę po prostu chodzić do safe zone'ów, kiedy chcę się wylogować jakby. Bo inaczej to nie wyjdzie. Dobra, jestem. To jest bombowiec chyba, więc... O! Łuk i kusza już. I kolejna maska. Będę musiał sobie zobaczyć na mapie, gdzie jestem. Tutaj już raczej nic nie znajdę. O, jest coś tutaj jeszcze, jakiś cześcik. Złote jabłko. Bo co to ma? A. Ostrość i niezniszczalność. No dobra, nawet. Wow, wow, wow. Dobra, lecimy sobie tu. Pyk, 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 pyk. Dobra. I uwaga, jest. Dobra. No to tak.
Zobaczę sobie może zaraz na mapie właśnie, gdzie ja jestem. Wiem, że jakieś to są góry, no to jest bombowiec, no na stówę. Po prostu chcę zobaczyć, co jest obok. Dobrze, moi drodzy. Już patrzę. Jest bombowiec, tak. No i to jest to. A ja jestem przy takiej jakiejś dużej dziurze. To tu, no. Ja tutaj jestem, sobie stoję i zabiję moba, bo przed chwilą mnie atakował. Jest tutaj też jakiś tunel. I tartak jest. Wow, blisko jest miasto. Zawsze chciałem w ogóle się wybrać do niego. Ale też chcę się wybrać do tego starego miasta, bo przy nim jest ta wieża taka. Ale nic, no wybierzemy się do miasta w dzisiejszym filmie i będziemy lutować. Oj, to będzie coś dobrego. Dobrze, czyli miasto jest w tamtą stronę. O, tam trzeba iść. Oj, no to po zlutowaniu takiego miasta, tylko obawiam się, że tam mogą być ludzie. Z jednej strony fajnie, a z jednej strony nie fajnie. Pozwólcie, że sobie powiększę szybko czanki, bo trochę mało, a tak fajnie będzie może coś widać. No, trochę niefajnie, że zginąłem. Nie oszukujmy się. Dobra, już mamy pierwsze chyba drogi do miasta. Co to jest? O, jakiś... To jest chyba ten tunel cały. Tak mi się wydaje. Albo nie. To jest tunel. Myślałem, to mniejsze jest trochę. Widać, że twórcy tego serwera chcieli to zrobić na taki właśnie, że to było jakieś miasto opuszczone. To jest teraz wszystko, bo zombie przyszły i pewnie tam pozabijały. No nie, no fajnie, naprawdę serwer mi się podoba. A, ja dostałem pytanie jakby, dostałem no, pytanie jakby prośbę, żeby podać IP. No i IP jest pod każdym jakby filmem. Chyba w ostatnim nie było, ale to szybko zmienię. To jest. IP jest pod każdym filmem po prostu serwera tego.
Więc można sobie wbić i pograć. I tam można wybrać dwa sezony, jakby S2 i S3. Znaczy S2 i S1. Ja gram na S2, bo po prostu też, no jakby myślałem, znaczy no nie było miejsca, kiedy akurat zaczynałem grać na S1, ale to akurat nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Wiem, że chyba więcej osób gra na S2, znaczy na S1. Na sam początek mamy już tutaj jakieś nawet dobre rzeczy z tego chesta. Dobra, lecimy sobie tutaj. Dobra, wychodzimy. Nic tutaj nie ma. Okej. Tutaj jakiś duży budynek. Tutaj też bardzo duży. Ciekawe, czy są tu jakieś gracze. To jest parking. Okej. Może coś będzie ciekawego. Jakiś cześcik, coś dajcie. Obejdę jeszcze to. O, jest. Kamizelka, zgniłe mięso. Jakby ktoś się pytał, czemu ciągle biorę zgniłe mięso i nie oglądał wcześniejszych filmów, bo jest to możliwe, no to zgniłe mięso potem można sprzedawać za złoto. I po prostu, no, będzie hajsiwo za to. Jedno zgniłe mięso to jest jedno złoto, czyli no jeden samorodek jakby, o. Bo złoto trzeba potem przerobić na sztabki, żeby można było coś za to kupować. Więc tak to wygląda, dlatego też zbieram. Ostatnio jak zginąłem, miałem bardzo dużo rzeczy. Jakieś tam właśnie złoto było, wszystko było. No ale nic. Glocka mamy. Fajnie, fajnie. O, łuk też się przyda. Co prawda nie ma strzał do Glocka, ale sobie od razu naładuję łuk. O. Dobra, schodzę parkurem. Dobra. Jednak nie. Jakbyście widzieli... O, zabijają się. Widać na czacie. I no, coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. No nic. Przerwał mi myśl czat. Okej, no pójdę sobie tutaj.
No nic, no trzeba to zlutować wszystko. A nie będę was tym zanudzał, więc po prostu zrobię wam timelapsa. Dobrze, moi drodzy, ja właśnie miałem ogólnie robić timelapsa wam, ale zobaczyłem, że na kordach obok jakby jest drop, więc pomyślałem, że sobie tam pobiegniemy. Okej. O Jezus. Obym zdążył. Dobra, tutaj. Ogólnie no to tam jest dużo amunicji, która mi się przyda aktualnie. Bo potrzebuję do Glocka. Więc ja zrobię timelapsa, jak tam dobiegnę. Moi drodzy, ogólnie to biegałem i ogólnie no, chciałem dojść na dropa tego. I spotkałem takiego gościa w bazie. I to dość dużej. Boję się, że mnie zabije. Dlatego nie wiem, co zrobić do końca. Ale może mnie nie zabije. Czekajcie. 3, 3, 3, 2, 5. W tamtą stronę. Dobra, napiszemy hej. 3, 3, 2, 5. A nie, już drop spadł. A nie, no czemu oni nie biją?
Zobaczmy, co ze mną zrobią. Fajnie. No, znaczy no ogólnie to się nie dziwiłem, bo tacy są tutaj gracze, ale z drugiej strony było to też bardzo opłacalne. O, w McDonaldzie jestem, ponieważ mam kordy chyba, no nie wiem, ale byli bardzo dobrzy, więc mam kordy dość dobrych graczy, bo mieli naprawdę fajne rzeczy, tam zbrojki widziałem jakieś. Bazę też, więc no niestety. Jak ktoś gra na tym serwerze, to może ich napaść. <laughs> Nie no, ogólnie to fajnie, że mnie zabili. Myślałem, że mnie nie zabiją. Na początku w ogóle nie ogarnęli, że ja tutaj jestem. Więc fajnie. Nic nie ma w tym McDonaldzie, co jest? No nie, trzeba stąd iść, bo jestem znowu bez rzeczy. Na jakimś zadupiu, bo ktoś mnie znowu zabił. No ale nie mówcie, że tutaj nic nie ma. No nie, dobra, wejdę sobie na mapę szybko. Dobra. I McDonald's. O kurde. Przebiegałem przez to miasto. Znaczy mi się wydaje, że przebiegałem przez to ogólnie to Jericho. Tak, przebiegałem tutaj. Więc ja jestem bardzo niedaleko, no. Okej. No to idę do tego Jericho na razie. Dobrze. Dobrze, moi drodzy, dobiegłem. Wydaje mi się, że to jest huta. Więc po prostu sobie tutaj wejdę, zlutuję to całe. Może będzie coś fajnego, bo tutaj mogą być jakieś fajne rzeczy. Oczywiście dam wam timelapsa z lutowania.